Z Ewangelii według świętego Marka. W Kafarnaum Jezus w szabat wszedł do synagogi i nauczał. Zdumiewali się Jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Był właśnie w ich synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: Czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: Milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch nieczysty zaczął nim miotać i z głośnym krzykiem wyszedł z niego. A wszyscy się zdumieli, tak że jeden drugiego pytał: Co to jest? Nowa jakaś nauka z mocą. Nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. I wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie po całej okolicznej krainie galilejskiej. Sam początek głoszenia Ewangelii przez Chrystusa wiązał się z wielkim zdumieniem. Była to całkiem nowa i unikatowa droga, przez którą dobry ojciec zbliżył się do swoich dzieci. Nie z biczem kary, ale z ręką ponoszącą do policzka. W ośmiu wersetach dzisiejszej perykopy słyszymy aż o czterech zdumieniach z powodu Chrystusa. Pierwszy szok dotyczył nauki Jezusa. Nie uczył jak jeden z wielu uczonych w piśmie, nie dokładał kolejnych przykazań, nie był surowym wykładowcą prawa, ale mówił jak ten, który ma władzę. Władzę, która nie polega na wydawaniu bezlitosnych dyktatów, ale na podejściu z miłosierdziem i łagodnością. Bo ten, kto ma władzę, może okazać się bardziej litościwy niż ten, który tylko skrupulatnie wykonuje uchwalone prawo. Święty Marek zapisał, że Żydzi byli wręcz oszołomieni jego nauką. Drugie zdumienie okazał nieczysty duch. Krzyknął: Co nam i tobie, Jezusie? Nie wiedział, że jego dni są już policzone, a jego panowanie ma się ku końcowi. Zły nie spodziewał się, że Bóg tak bardzo zbliży się do człowieka, że wejdzie w szabat do synagogi, stanie między ludźmi, przeczyta fragment Tory i będzie wyjaśniał go swoim dzieciom. Bliskość Jezusa przeraziła demona, który lubi izolację.
Trzecie zdziwienie okazali wszyscy zgromadzeni w synagodze. Nie dość, że nauka Jezusa była dla nich całkiem nowa, choć absolutnie zgadzała się ze Starym Testamentem, to jeszcze została potwierdzona przez nadzwyczajny znak. Żydzi nie mogli pozostać obojętni wobec takiego zdarzenia. Gdy tylko zapadła noc i szabat minął, przynieśli przed dom Piotra wszystkich chorych, którzy zostali uzdrowieni. I czwarte zdumienie stało się udziałem mieszkańców Galilei. Nad mieszkańcami krainy śmierci wzeszło światło. Może wielu z nich nie spodziewało się już teraz Mesjasza, zwłaszcza biednego cieśli z małego Nazaretu. Może byli zmęczeni wieloma różnymi pseudoprorokami, którzy próbowali ich zwieść na manowce. A może ich wiara była po prostu szabatnia. Jezus zdumiewa od samego początku. Ewangelia wchodzi na świat z wielkim wow. Pytanie, czy mnie i ciebie po tylu latach katechezy, modlitwy i relacji z Panem coś jeszcze dziwi, zaskakuje? Czy coś jest nowego i zmieniającego całkowicie perspektywę? Warto się zdziwić, nawet jeśli slogan mówi, że zawsze tak było.